Hej, hej! Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, kanał Asylum Nostrum dumnie prezentuje kolejną kronikę z gry Theocracy. Tym razem pora na kronikę nazywającą się Kapitan. Tutaj niestety trochę przeleciało, ale zacznijmy to. Odprawa wszystko nam wyjaśni. Jest to bardzo przyjemna kronika, ale ma też swój poziom trudności. Choć oceniam ją na łatwiejszą, aniżeli poprzedzająca ją kronika Kapłan, którą poprzednio sobie zobaczyliśmy. Generalnie celem tego scenariusza, tej kroniki jest to, że mamy bronić się przed atakiem wrogiego plemienia żółtego, Jahunów, a sami wcielamy się w fioletowe plemię Ahokopan. No, przez 10 lat mamy bronić jedną prowincję. Ruszmy sobie jeszcze odprawę.
Jahunowie nadchodzą ze wschodu. Wszystkie wojska ścierają się na granicy prowincji Stromych Wzgórz. Maleńka wioska w dżungli stanowi wschodni bastion Imperium Ahokopan. Oto Katapi, wódz wojenny Ahokopan. Przybył wraz ze swoją armią, by wzmocnić miejscowy garnizon już atakowany przez wroga. Dowodzisz także inną prowincją, wybrzeżem rekinów. Tu znajduje się mała armia, którą można przerzucić do stromych wzgórz jako posiłki. Rolnicy i niewolnicy tej prowincji zaopatrują twoją armię w żywność. W miarę upływu czasu będziesz otrzymywać także dodatkowe wsparcie wojskowe z wybrzeży Tlaloka. Dobrej walki i powodzenia.
No, w tym briefingu widzieliście co i jak. Zanim jeszcze zaczniemy, to powiem parę rzeczy, bo początek będzie już intensywny, ponieważ zaczynamy od razu podczas ataku Jahunów, więc nie będzie za wiele czasu, żeby mówić o innych rzeczach. Tą scenariusz przejdę takim całkiem fajnym sposobem, bo ważne jest, żeby na początku, poza już samym bronieniem się w gospodarce, zrobić pewne rozwiązania. Myślę, że to jest jedyna taka większa trudność. No i korzystamy szybko ze skrótów klawiszowych, porobimy grupy i tak dalej, żeby zminimalizować straty. Akcja.
Okej, teraz tak, wy wszyscy tu, Ctrl 1. Wy tutaj, w ogóle spacja bym chciał to zobaczyć. Tutaj widzimy już jachunów, duża armia, mają jaguary, mają też, gdzieś tutaj chyba widziałem kapłana. Nie, to jest zwiadowca. Tu są treserzy kotów i mają, ich armia to są głównie szermierze, więc w tym miejscu będziemy naprawdę bardzo ładnie się bronić. Teraz tak. Jest tak. Ci łucznicy tutaj za tą barykadę, bo ta barykada nie można ich co prawda budować, ale jak jest w tej jednej prowincji, to daje nam bardzo dużo. A wy się tutaj trzymajcie w miejscu. O, tutaj będziemy się tak po prostu strzelać z nimi. Tutaj może trochę więcej tych łuczników w tym kierunku. Tutaj taki choke point robimy. Oni mają, co prawda mają też paru tych włóczników, oszczepników, których wolę ich nazwać, a głównie armia to są szermierze. O, gadu, gadu nie włączyłem, potem będzie trzeba to zrobić. Więc oni będą po prostu ginęli tutaj podchodząc. To jest nasz bohater. On sobie dosyć ładnie radzi. Straty mam dosyć wysokie, bo nieodpowiednio to zmikrowałem. Teraz kliknijmy wszystkim tym S na stop, żeby mogli się ruszyć i dalej tam ich bić. No teraz to już jest taka końcówka, no że oni nie dadzą rady. Teraz może podejdźmy aż tutaj. Trochę więcej tych ludzików, żeby więcej czasu mieli łucznicy tutaj za tą palisadą, płotem w sumie bardziej na ostrzał, bo nie potrzebujemy w sumie żadnych strat. Dobra. Tutaj jeszcze paru niewolników jest. To jest tle po ataku. No straciliśmy dużo, 11. Zdarzało mi się z o wiele mniejszymi stratami to kończyć. Teraz tylko szybko poprawimy i wyłączymy te niesforne gadu-gadu. Okej. No ale oni stracili o wiele więcej mieli tych strat niż my. No i teraz już tutaj zaczynamy. Jest tak. Co jest ważne? Ważne jest... Mamy bohatera na maksymalnym poziomie. Tutaj możemy sobie zobaczyć, co daje, bo już nie pamiętam. Ta tarcza.
O, to już mam pomysł, gdzie go wrzucimy. I generalnie tak, tutaj chyba nikt nie jest, albo prawie nikt nie jest w grupie. Tak, z Katapiego zrobimy takiego dowódcę tego garnizonu za... Może inaczej to trochę zrobię. Za tym płotem. Tak, zgrupujmy wokół niego. W sumie moglibyśmy mu też dać paru
Brahisa.
włuczników, ponieważ oni się sprzydadzą dodatkowy ostrzał. To jest taka pierwsza linia, bo warto tą przewagę jednostek dystansowych wykorzystywać. Mamy 8, dobra, może jeszcze dwóch dajmy. A już niektóre z nasze wojska, jak widzicie, mają bardzo ładne doświadczenia. Tak samo łucznica to będzie bardzo istotne.
Brahmini.
I teraz tak. Tego najpierw wrzućmy gdzieś tutaj. Tutaj może będziemy ustawiać w tym edytorze, bo odpowiednio dopasować do kształtu tej palisady, bo właśnie tutaj w tym wypadku stworzenie formacji nam bardzo dużo pomoże. Więc tak, ty musisz się ruszyć gdzieś tu.
Brahisa.
<coughs> Ci zwiadowcy tutaj no, bardzo się sprzydadzą, bo dzięki nim o wiele więcej widzimy. Ci tutaj niewolnicy mogą tu podejść. O, nie to. Tu mamy jeszcze bodajże dwóch szermierzy.
Estaka. Quest.
Najpierw trzeba tutaj dobrze ustawić. O właśnie, tutaj trzeba dobrze ustawić. Tutaj oni coś nie chcą się dobrze ustawić. Aha, dobra, rozumiem już czemu nie chcą się ustawić. Bo jest o jeden za dużo rządek. Tutaj nam trochę łucznika brakuje, ale zrobimy może tak. O, i tu będziemy mieli taki garnizon, który będzie się głównie zabijaniem zajmował.
Kari.
Tego pana może przesuniemy gdzieś tutaj. No i oni generalnie będą tutaj tylko na utrzymaniu pozycji, będą ostrzeliwali tutaj wojska wchodzące. Niestety potraciłem chyba trochę za dużo tutaj tych włóczników, przez co tutaj jest dosyć łyso. Ale zaraz coś z tym zrobimy. Myślę też, bo zwykle robiłem tak, że tutaj robiłem taką blokadę z jednostek walki wręcz i tutaj też umieszczałem jednostki, ale tutaj tak szczerze to rzadko kiedy, jeżeli nie ma łuczników, oni w ogóle mogą gdziekolwiek strzelać, więc myślę, żeby cofnąć się aż tutaj.
Kahosta.
Tu by się jeszcze łucznicy sprzedali. I tak, ustawmy może coś takiego, bo jeszcze trochę inaczej się w taką bardziej linię ustawimy, żeby trochę dalszy zasięg ostrzału mieli ci oszczepnicy, a tych wrzucimy bardziej z tej strony.
Yeshi.
Tak, tych trzeba obrócić. To jest w lewą stronę, czyli raz, dwa,
Kare. Kare.
trzy.
Kare. Yeah.
Trochę się cofniemy. Trochę cofnęliśmy, ale to jeszcze nie jest dobre.
Iseche.
Że tutaj, o. Ten jeden tutaj też krąży i krąży. To mam pomysł, trochę tutaj zmienimy. Moment, jak to chciałem zrobić? Na pewno. O właśnie, tych przesunąć tutaj.
Tak, może.
The conquer.
Zresztą muszę tutaj na otwartej przestrzeni to zrobić, bo tak średnio widzę, a moja <laughs> wyobraźnia przestrzenna nie pozwala mi zobaczyć tego oczami wyobraźni.
Yeah. Bastenaha.
No dalej, dalej. Tutaj macie sporo miejsca. No nie, no nie do końca tak to miało być. To miało być na odwrót. Czyli, że tu mieli pójść do przodu, a tu mieli się cofnąć.
Rija. Kahota.
No tutaj chyba nawet mamy prawie, że...
Bastenaha. Aloma.
O, tutaj będzie idealne ustawienie. No to tu wojsko mamy ustawione. Tutaj mamy jeszcze jednego, mamy wreszcie jednego hodowcę lam, który... Moment, chyba powinno być właśnie 10 lam, a nie tylko 9. Który będzie nam służył do transportu do tej prowincji jedzenia i innych materiałów. Co mamy w tej prowincji? Mamy szpital, który się bardzo sprzedał, będzie szybciej leczył naszych żołnierzy. Mamy średni magazyn, którego nie tak, raczej nie zapełnimy za szybko, a tak poza tym to ta prowincja to są głównie bagna, z tej strony będą przychodzić Jachunowie. No i generalnie tu nie jest zerowy przychód i gospodarka, przez co tu nie ma w ogóle produkcji jedzenia i będą ludzie głodować, więc po to mamy tutaj tego hodowcę lam, żeby dostarczał naszym wojownikom jedzenie z tej drugiej prowincji, o której zaraz przejdziemy.
Kahota.
Teraz tak. Tutaj na razie nic nie ma. Ale tak, ci wszyscy ich cofniemy, bo tutaj niepotrzebni są dodatkowi żołnierze i mniej będziemy mieli ludzi do wyżywienia w tej prowincji, tym lepiej. No dobrze, teraz tak, tą tutaj karawaną weźmiemy trochę <clears throat> kukurydzy dla lam, żeby tu nic nie zdechło z głodu. Pójdziemy do tej drugiej prowincji i teraz zobaczmy to wybrzeże rekinów.
No tutaj mamy, znowu spacja, małą armię, do której dołączymy tamtych jeszcze dwóch szermierzy. Ona na razie jest nieistotna, ta armia w sumie. Tutaj mamy prawie wybudowaną szkołę do produkcji rolników, która bardzo się przyda. I mamy tutaj małe takie zaczątki poważniejszej gospodarki. Porębę też mamy, do której od razu skierujemy ludzi. Teraz dalej tak. Tutaj na pewno skierujemy z 8 ludzi. Druga poręba będzie bardzo potrzebna. I teraz najważniejsze jest, żeby zacząć produkcję jedzenia, czyli tutaj na maksa. Bo się nauczyliśmy już w poprzedniej kronice, że gospodarstwa i kukurydza to jest lepszy sposób na masową produkcję. Jeżeli chodzi o nasze zapasy, mamy jakieś jeszcze 30 kamienia, ale po wybudowaniu szkoły już nic nie będziemy mogli z tym zrobić. Mamy bardzo duży zapas drewna, trochę mięsa i trochę kukurydzy. Więc to nam spokojnie starczy. Mamy też tutaj chaty rybackie, jeszcze niedokończone, ale wyślemy tam na razie paru ludzi, żeby zajęli się. No mamy to, zajęli się produkcją mięsa. Jak widzicie, mamy już nadprodukcję żywności, która będzie nam bardzo szybko znikać. <clears throat> Dobrze, zapiszmy jeszcze tylko, na wszelki wypadek, gdyby miała gra skraszować, albo ja miałbym coś bardzo mocno popsuć. Ta prowincja, nad nią nie mamy kontroli. I coś się teraz wydarzyło, pytanie tylko co. Tutaj powoli będzie to znikać. Na razie nie mamy tutaj tak aż dużo ludzi, bo mamy ilu w końcu? Policzmy 38, 52, a 56 ludzi. Więc to jest jeszcze takie w miarę okej. Potem jak będziemy dostawać te wsparcia z wybrzeża Tlaloka, to ta liczba bardzo szybko wzrośnie. Dobra, tutaj mamy szkołę, więc tutaj poślemy z trzech na razie łebków, żeby się tym zajęli. Dwóch poślemy jeszcze tutaj, żeby zwiększyć tą produkcję jedzenia. Tutaj tego wolnego niewolnika na razie tam. Tutaj mamy aż niby trzech. A już widzę, bo ten jeszcze nic nie robi. I ten pan nic nie robi. To do kręgu narodzin ich. <clears throat> No jest teraz najważniejsze, żeby jak najszybciej tą produkcję drewna tutaj mieć dosyć ładną. Tych tutaj farmów będziemy sobie powoli kształcić. Tutaj mamy też prawie pobudowane chaty rybackie. To też z tego skorzystamy, jak będziemy potrzebować na szybko jedzenia. Dobra, dalej ruszmy. 17, tutaj mamy. Teraz gdzie wywaliło, to tutaj wywaliło. Teraz tak. No tak, wojownicy tutaj. Niech dołączą do tego dowódcy. Nie ma, bo nie ma co, tych wojsk nie ma sensu przerzucać do tej naszej właśnie obronnej prowincji, ponieważ oni sobie tam wystarczają, no sami sobie poradzą, a dodatkowi ludzie to jest tylko problem, że moglibyśmy napotkać tam głód i mogłoby nam w ogóle wyciąć wszystkich wojowników. Teraz tak, zobaczmy, ile kosztuje poręba. Poręba kosztuje 100. Ok, czyli tych tutaj weźmiemy.
Kali.
Dodatkowo myślę, że weźmiemy jeszcze tych 6
Oes. Agrago.
i tego też.
Oes.
Weźmiemy 8 niewolników do karawany. Tak, to weźmiemy 100 drewna na porębę, żeby wbudować. Zaraz wyjaśnię po co. No niestety, o, idealnie mi się udało teraz kliknąć. Dobra, całe jedzenie i resztę to zapełnimy kukurydzą. I do tej prowincji. Ważne jest, żeby to teraz sobie zrobić na początku, kiedy są jeszcze dość duże zapasy w tej prowincji i nie musimy tak latać w tą i z powrotem z tylko jedzeniem. Bo później nie będzie już takiego efektu, jak będzie naprawdę na styk to jedzenia, często będzie już, że miesiąc będą głodowali, to to już nie będzie dobry moment, żeby zająć się właśnie takimi rzeczami. Dobra, tutaj drugą porębę zrobiliśmy. Tutaj pojawił się jakiś niewolnik, co nie ma zajęcia. Dobra, karawana dotarła. I teraz tak. Pierwsze co... Musimy gdzieś zbudować porębę. Ta poręba pozwoli nam produkować w tej prowincji drewno i budować tutaj jakąś gospodarkę, przez co nie będziemy musieli tego wszystkiego lamami.
przenosić, a jest to problem z tego powodu, że nie możemy produkować większej ilości lam. Jedna lama może przenieść do 20 jednostek surowców łącznie, a mamy ich tylko 10, czyli możemy maksymalnie tam po 200 na jeden kurs przenieść jedzenia między prowincjami, co potem będzie za mało zdecydowanie. Dlatego ważnym jest, żeby ograniczyć
Pralesa.
liczbę, znaczy jakby zużycie, szybkość zużywania się zapasów z tej drugiej prowincji, a zrobić to można w jeden sposób poprzez budowę gospodarki żywnościowej w tej prowincji.
Yeches. Paloma.
Żeby to niestety zrobić, najpierw będziemy potrzebowali no, możliwości budowy w tej prowincji.
Raskahe chachi.
A bez drewna tego nie zrobimy, a potem jak już będziemy musieli jedzenie przenosić, to to też nie będzie do zrobienia.
Oma. Yetachash.
Tutaj trochę powiększyliśmy te nasze zapasy. Przeniosłem całe mięso, bo ono na trochę dłużej starcza i łatwiej jest nim wyżywić. Tutaj nasze farmy więcej w tym rejonie pobudujemy. Tutaj będzie tylko ta poręba jedna. 100 jedzenia to starczy, czyli 140 dni to się zrobi. Dobrze. Tak, tutaj troszeczkę tego i tutaj wyruszą. O, pierwszy rolnik, co zawsze bardzo cieszy. Tego dodatkowego niewolnika do tej chaty rybackiej wrzucimy. To jest gdzieś tutaj tak się zaczęło to robić i tego w sumie też tutaj możemy i będziemy mieli przynajmniej większą produkcję z tej chaty mięsa, a mięso się też przyda do przenoszenia.
Wastenaha.
Dobra, tych tutaj przeniesiemy.
Ayo.
Ile tu mamy? 100, ponad 100, więc myślę, że znowu trochę przeniesiemy drewna jeszcze. Na razie tego rolnika nie będę przenosił, bo chcę, żeby ich trochę więcej było. Jest tak. Myślę, że 70 drewna spokojnie mogę przenieść. Całe to i zapełnijmy to kukurydzą. I marsz tutaj. I ładnie poszło. No i mamy zbudowane teraz tutaj już porębę, więc mamy wreszcie przychód drewna. Jak widzicie, dosyć tam już o połowę zniknęła tego jedzenia, co było, ale na razie to nie jest wielka tragedia. Oj, nie ten przycisk. Teraz tak, tych trzeba tutaj do tego wrzucić.
Paloma.
Tutaj jacyś niewolnicy się narodzili. Zostawię ich w sumie, myślę.
Oj, czasami trudno tego hodowcę ramię kliknąć.
Aloma.
No i to będzie chyba już ostatnia dostawa drewna, tak myślę. Bo oni teraz mają dosyć ładny bonus.
Wastenaha.
Jakbyśmy nawet zaczęli drugą porębę robić, to będzie na czas powinno sama produkcja dostarczyć. Dobra. Wy trochę jedzenia i tutaj teraz tak, co do was. Co do was? Na pewno tak, sprzyda się ferma. Nawet tu będzie się to budować, będą potrzebni dodatkowi niewolnicy. Czy tutaj mamy już jakieś niewolnicy? Mamy. Tylko że ci niewolnicy też jeden by musiał przynajmniej pójść tutaj. Tutaj się też to produkuje ładnie.